Witajcie! Jakie macie skojarzenia ze słowem kura? Być może uważacie, że nie są to najmądrzejsze stworzenia, ponieważ nie przywiązują się one do ludzi i oczekują od nas wyłącznie jedzenia. Jednak kury domowe przynoszą nam dużo pożytku. Jestem ciekaw, ile słyszeliście wzruszających historii o kurach nioskach. Przygotowaliśmy dla was dzisiaj zaskakującą historię, dzięki której być może spojrzycie na kurzy świat z innej perspektywy. Właściciel jednej z firm zauważył, że jedna z jego kur jest wyjątkowo towarzyskim ptakiem. W przeciwieństwie do pozostałych niosek nigdy nie siedziała ona w kurniku, lecz spacerowała po farmie i kolegowała się z innymi zwierzętami. Pewnego dnia jej zachowanie nagle się zmieniło. Kura nie chodziła już ze swoim gospodarzem po farmie i nie zaczepiała innych zwierząt, a siedziała nieruchomo w swoim gnieździe. Przez kilka pierwszych dni gospodarz nie martwił się tym zbytnio, ponieważ myślał, że ptak podejdzie do niego później. Jednak nawet po upływie kilku dni kura nie powróciła do swoich starych nawyków. Zaniepokojony gospodarz zauważył, że kura nie przesunęła się w swoim gnieździe nawet o centymetr. Mężczyzna zaczął zastanawiać się, czy przypadkiem ptak nie jest chory. Kiedy podszedł bliżej, zauważył, że ptak wygląda tak, jakby siedział na jajach, tyle że farmer doskonale wiedział, że ptak nigdy nie wysiadywał żadnych jaj. Czego w takim razie nioska tak pilnowała? Rolnik ostrożnie podszedł do kury, aby jej nie przestraszyć, i zajrzał do gniazda. Mężczyzna dosłownie otworzył usta ze zdziwienia. W gnieździe ptaka spały malutkie kocięta. Ale jakim sposobem się one tu znalazły? Rolnik był szczęśliwy, nie dość, że jego ulubiona kura była zdrowa, to na dodatek okazało się, że ma ona dobre serce. Kura, próbując wysiadywać kocięta, nie była świadoma, że w ten sposób uratowała im życie. Ptak kierował się instynktem wysiadywania, który przypomina instynkt macierzyński. Ten sam, który my, ludzie oraz pozostałe ssaki odnajdują w sobie, opiekując się swoim potomstwem. Wzrost instynktu wyzwala działanie prolaktyny, hormonu, który odpowiada za funkcje rozrodcze. Naukowcy odkryli, że ptaki wysiadujące jaja wytwarzają kilkakrotnie więcej prolaktyny niż te, które ich nie wysiadują. Jednocześnie nie zawsze rolnicy i właściciele prywatnych gospodarstw wiejskich pozwalają kurze wysiadywać jaja. Po pierwsze, w okresie wysiadywania i opieki nad pisklętami nioski przestają znosić jaja. Po drugie, bardziej opłaca im się zainwestować w inkubator, który gwarantuje prawie stuprocentową skuteczność wylęgu. Hodowcy drobiu znają wiele sposobów, aby oduczyć kury wysiadywania jaj. Jednak pokonanie instynktu nie jest takie łatwe, dlatego niedoszłe mamy nioski wysiadują wszystko, co trafi pod ich skrzydła.
Ten sam instynkt macierzyński zmusza koty do szukania przed porodem cichych, przytulnych i ciepłych miejsc, gniazda dla przyszłych kociąt. Nie każdy gospodarz pozwoli kotce na poród w domu. Większość kotów, zwłaszcza na wsiach, pozostawiona jest samym sobie. Nic więc dziwnego, że kurnik czy skrzynia wydał się kocicy być dobrym miejscem do sprowadzenia na świat potomstwa. I tym oto sposobem urocze kocięta znalazły się w kurniku. Bez względu na to, jak nauka tłumaczy takie zachowanie, pozostaje faktem, że wszystkie matki są niesamowite. Troszczą się, kochają i robią wszystko dla swoich dzieci. Dotyczy to nie tylko kobiet, ale także matek świata zwierzęcego.